No, witam wszystkich serdecznie, przed wami Junio. Mm. Zapraszam was wszystkich ogólnie na mój e, moją kolejną część serii Zagrajmy w Minecrafta. No i tam zdarzył. E, jestem już w domu. Mam nadzieję, że mm, teraz fajnie wszystko słychać. No ogólnie, że fajnie słychać. <laughs> Bo nagrywam innym programem, a nie moim Frapsem. Mm, co ja tu chciałem? Wszystko wypakowałem, no i mamy mm, nasze rzeczy. Dobra, możemy iść ogólnie mm, dalej. Jak powiedziałem, że pójdziemy na ten zamek, to pójdziemy... Nie, nie na zamek. To zostało nam tylko drzewo, które ja pod koniec tamtego filmiku ostatniego, w którym jeszcze był ten trochę zepsuty dźwięk, yy, zniszczyłem po prostu te drzewo. Ale nie ma się co martwić. Przejdziemy czy tak, czy tak te drzewo. Mm, co ja bym musiał wyłączyć? Czekajcie tylko chwileczkę. Sobie tutaj jeszcze tylko stronki powyłączam. I teraz nie powinno być lagów, ale jak widzę, no dalej mam lagi, nie wiem dlaczego. Yy, dobra. Widzieliście pewnie w yy, tamtym odcinku, że zrobiłem sobie farmę oraz takie fajne schodki. Mm, czekajcie, czekajcie chwileczkę, gdzie był tamten yy, checkpoint? W tamtą stronę. I tam mamy zapisane jak zamek dwa. Idziemy w stronę zamku dwa, bo ja po prostu ja po prostu nie zmieniłem tego checkpointa. Ale wiemy, że mamy iść w tamtą stronę jak coś. I znowu tutaj trzy godziny wychodzenia z samego mm, tego całego buszu. Tu tylko jeszcze to zniszczymy. No to już mam taką chyba drogę zrobioną.
Biegniemy do tego fajnego zamku. Yy, czekajcie. Żeby tutaj szybko poszło, zniszczymy to i pójdziemy po prostu tędy. <clears throat> Trochę to zepsułem, mogłem nie budować się zbytnio tutaj yy, w, w tych tropikach, bo naprawdę nie lubię tropik. Trudno się z nich w ogóle wychodzi. No cóż, no ale trzeba było się jakoś fajnie wybudować. No i tak się ułożyło, że fajnie się wybudowałem. Kurczę, no wyłącz się. No. Biegniemy. Kurde, co mnie znowu laguje? Czekajcie, zaraz wrócę. No i dobra, już jestem. Mm, jesteśmy już przy tym drzewie. Czemu ja tych szkieletów tutaj, obrońców tego zamku nie widzę? To ogólnie jest główne wejście. Wow! Co tu mamy? Mm, idziemy tutaj na dół. Mam nadzieję, że nic tu nas groźnego mniej więcej nie spotka. Są jakieś podziemia. Dobra. No i mamy pierwszego zombiaka. Zombie cookies. Mam tu jeszcze jakiś. Co tu jest? Wejście na ten dach. No i tu już chyba więcej nic nie ma. Są takie tylko. Eee, to, to ja się tu męczyłem.
Myślałem, że tu coś ciekawe, ciekawszego będzie. Czekajcie, bo to znowu jest inne pomieszczenie. No nie, to jest to samo. Kurde, żeby nie umieć wejść w drzwi. O. Mm. No dobra, bo tu nic i tak nie ma. Ale powiedziałem wam też, że pójdziemy tutaj. Oczywiście pójdziemy e, zabić tutaj jakichś pająków. O fuck. Mm, czekajcie, co ja tu miałem zmienić. O nic, nie zmieniam lepiej. Czemu mi się cały czas to włącza? Jezu. Chodź tutaj. To zniszczymy i to też zniszczymy. O, mamy jabłka, dwie kości. To też się nam przyda. Cztery w sumie kości mam. Nie dwie. Wiecie co, może tutaj nie pójdziemy. Czemu mnie tak laguje? Pójdziemy tutaj. No i tak zbytnio nic ciekawego nie było. Co to za fajna góra tam jest? A nic, to tylko jakaś taka mała, mały pagórek. Myślę, że to jakiś ciekawy dungeon wróci, biom. Jakiś fajny, ciekawy, a to nie. Wioska N P C. No zabierzemy im tutaj trochę tych, e, trochę jedzenia od nich.
Dobra. To drzewo też jest fajne. Zaraz się zetniemy. Sprawdzimy, co się tam kryje. Mhm. Takie coś. Czyli po prostu lawa. Bierzemy sobie jabłka. Wróć, nie jabłka. E, drewno. Drewno nam się zawsze sprzyda. Pieski mamy. E, zamienimy to za łuk. Chodź, piesku. Hehe, mam pieska fajnego. Jeszcze jeden by mi się piesek sprzedał. Ty jesteś moim wybrańcem. No. Mamy fajnie dwa pieski. Jeszcze sobie zjem. Ja mam w ogóle tego drewna. No to tyle drewna mi powinno wystarczyć. Mm, co chciałem wam powiedzieć? Kurde. Lagi mnie dobiją zaraz. Ustawienia graficzne. No wszystko jest dobrze przecież. Też jest dobrze, to też. O, powinno teraz dobrze. Dalej takie lagi. Eee, Jezus. W kolejnym odcinku dobudujemy nasz domek. Coś ciekawego będziemy w domku robić. I ja już poza odcinkiem poszukam jakieś ciekawe miejsca, które moglibyśmy zwiedzić. No kurde. Że w to drzewo nawet nie uderzyłem.
Dobra, wiecie co? To będzie dzisiaj krótki odcinek, bo nie mam zbytnio dużego planu, co mam z wami zrobić, co w ogóle robić. Mm. Nic, będę się z wami żegnał powoli. W kolejnym odcinku na pewno coś ciekawego będziemy robić. To jest tylko taki odcinek teraz nakręcony, żeby mm, zapytać się was ogólnie, czy dźwięk jest dobry i czy jakość y, H D też jest y, dobra. Mam nadzieję, że jakość H D jest y, dobra. Czy w ogóle to nagrywam w jakości H D? I czy... No, czy dźwięk jest dobry. No więc dziękuję za zobaczenie mojego filmiku i zapraszam do kolejnego, który będzie już chyba pojutrze. Tak, chyba pojutrze będzie. Dziękuję. Do zobaczenia i do usłyszenia.